Było to w godzinie mroku nad wykami ptasimi, gdy ich smętny fiolet pojmujemy bardziej zmysłem przekonania, niźli doznań. Człowiek zamyślił się nad praktykami ludzi z pogranicza boskiej manii. A w poczynaniach on nie ustaje, jakby kręcenie modlitewnych młynków miało się nigdy nie kończyć. Nie spieszył się ze słowem. W palcach przesuwał te swoje paciorki statecznie i z wiarą, że jest wspólnikiem czasu. Przemijaniu dotrzymywał kroku, popychał czas. Przesuwał go do takiego kresu, za którym już nie trzeba pytać.
Czy sady kwitną w stronach, dokąd zmierzamy? Ich biel, jak długo iść będzie z nami? Jesteśmy, czy już nas nie ma, gdy w rozproszeniu doskonale znikamy? Czy wszystkością stajemy się wtedy i bielą majowego drzewa? I każda brama w nas się otworzy i będzie nami każda oścież?
Ogrom, ogrom i niewiedność.
Jakże daremne okazać się mogą te wypatrywania przy daremnym oknie. Jakże sami oknem i wiecznym i daremnością będziemy. Ani samotni, ani bezdomni, ani opuszczeni.
Kto bez zgody i z jakiej przyczyny bezmiar w nas wlewa i chce oswoić? Czy nie wystarczy szum sosen?
To gołąb uderzył zbłąkanym skrzydłem w niebo i otworzył je.
Gdzie jesteś?
Jestem.
Jesteś, bo widzisz wiatr. I taka noc, i oczy zaciskam. Policzkiem błądzę po twojej twarzy. Mokry zostawiam ślad i wtulam policzek w to miejsce na szyi, gdzie krew i czas na przemian w tobie pulsują, jakbym cała mogła się tam zmieścić i skryć.
To ty.
Tak, to ja. Otwierasz ramiona, szczęśliwy. Przez chwilę nie pomnę, że z trwogi o nas za dwoje umierasz co dnia. Nie o mnie się lękaj. Umiem być sama nawet przy tobie, ale ten ciemny na niebie wiatr... Ja tylko... Ja tu... Ja... Gdzie krew i czas w tobie pulsują, spokoju szukam. Jest jakby się stało, co dopiero się stanie. A sen nad ranem był i był wielką rzeką, do której nie wchodzi się po raz drugi.
Pomówmy o śnie ogromnym, a nie pomieści go słowo.
Nieopatrznie nadepnęłam na całe życie chrząszcza. Zmierzałam do kościoła zbyt prosto. Zapytałam wtedy, czy będzie mi odpuszczone, gdy już uklęknę na szachownicy posadzki w ósmy dzień tygodnia. Białe pole, czarne pole, ocenzurowane szachowisko, a figury były rozdane.
I szept spada w żywe ciało chwili. Pocznie się rozwieranie wiatrów, listków osiki, nurtów nieba i rzeki. Poza ostatnie słowo.
Prawda jest niczym, gdy liczy się tylko to, w co wierzysz.
Im bliżej wiary, tym trudniej zrozumieć.
Giordano Bruno ujął to lepiej. Przyzwyczajenie do wiary jest największą przeszkodą poznania.
Już dnieje, a nic nie jest jasne.
Do zmroku odroczmy układanie się do snu wielkiego.
Już dnieje. Pora nakarmić róże mojego ogrodu.
Świat i ogrom zebrały się pod siódmym żebrem. Stokrotko nienawrócona, zawieruszyłaś w drodze sens przepowiedni.
Chwytam się życia i twojego wiersza, Anno. Boskie udo, ślubne udo, pogańskie udo, wyborny projekt do miłosnych obrządków powołał go czas. A potem łupił go ten sam czas i odrywał od drugiego ciała. Inne daty, odmienne imiona, a te same upływały nam porządki. Kochanki świata, wygnanki królestwa. Dwa szczęścia żyjące po sobie.
Czas obraca nas w palcach i odbiera po kawałku.
Nie pamiętam, czy jeszcze mam wyraz twarzy. Już nie noszę zwierciadeł przed sobą i nie trzymam róży. Moje przemijanie sprzyja mi coraz bardziej.
I odbiera po kawałku.
Jestem swoją skórą, która zdąża w przyszłość. Myliłam się. Moja skóra nigdy nie należała do mnie. Tak jak moim nie był każdy dzień, ani dom, ani książka, tym bardziej obraz. Przychodzą nie wiedzieć skąd, pomieszkają w nas trochę i odchodzą.
Pytał mnie poematem. Kim jest ten trzeci, który ciągle idzie obok ciebie? Właśnie siedziałem na wygrzanej ławce października, samotny. Gdy liczyć nas, jesteśmy tylko ty i ja. <laughs> Jaki zabawny rachunek. Jak ostatecznie układa się w nieistnienie na tej ziemi jałowej. Cień słów, ciało bez cienia i wiekuisty pochód ziaren piasku.
I piach w oku.
Eliocie, miałem plażę w sobie rozległą po brzegi czasu i nigdy nie miała rozstać się ze mną. Nie myślałem o braku, braku czegokolwiek, choć zgubiłem, zgubiłem czas z oczu. Nie należało wspominać o trzecim, nie potrzebowałem przecież niczego na pustkowiu miasta, byłem cichy obok twojej niemej wiedzy. Potem spadł liść i jasna stała się ponad moją głową wasza rozmowa. Twoja z trzecim.
A nie trzeba było zachwiać tego spokoju na pustkowiu miasta. Lepiej było nie powiedzieć, lepiej.
Chwile. Jest w nich coś z niezakrzepłej róży, oto obcowanie z czasem, oto szczegół, który chce od nas za dużo.
Kiść, piersi, ukulele i udręki, wspomnienia
Czułe motyle osypujące pył ze skrzydeł szamoczących.
i ten klangor żurawi pod opadającą powieką i to oczko w pończosze lecące ku górze.
Znosić ból niespełnienia po trzykroć lepiej, niż zawód poznać. Po trzykroć jest lepiej.
Chwilę. Jest w nich coś z niezakrzepłej róży.
Oto obcowanie z czasem, oto szczegół, który chce od nas za dużo.
Sekundy i minuty, trakty i traktaty godzin. Czy nie są martwe, zanim odejdą?
A oni mylą minutę z nieobrachowaną chwilą. Nie chcą znać bólu wyrosłego z szeptu. Choć przed nim szła przecież nadzieja i błękit w nozdrza się wdzierał i w oczy.
A oni upodobali sobie jawę i ćwiczą się w śmiertelnej sztuce. Liczydła czasu trzymają nad nimi władzę.
Grabie liście w ogrodzie narzędziem prostym jak nóż. Co było, od nowego pora odciąć. Grabie liście. Jak dobrze jest się tak zmęczyć. Pot płynie już prawie jest łzą czystą. Rzetelnie obmywa szare bruzdy dni przeszłych. Czuję, że mam mięśnie silne do kości. Mogą unieść kamień snu i rdze jesieni, mogą z liści i jesieni leczyć.
Liść winorośli opadnie, ziemia zdepcze, wody potoczą i w krąg zamkną. A w źródło i istotność uwierzyć trzeba. Choćby ich nie było na pustyniach nocy i nocy. Gdy już nabierzemy pewności, że dzień też jest nocą.
Kto żywy za życia układa poematy o czasie? Kto rozpozna jego strukturę? I na cóż taka wiedza, jeśli nie wyzwala?
Tu wszystko ma swój czas. Jeśli chcesz, opowiem ci o jutrze. To będzie wtedy, gdy kształt przemieni się w rdzę i w proch, potem w wiatr.
Wszędzie ten czas. I co byś nie zrobił, jaką drogą nie poszedł, wszędzie czas, który się nie odstanie.
Przestrzeni się i pętli. Zaciera jasne niegdyś horyzonty i zawęża do jednego punktu wpatrzenia.
Pies zawył dziesiąty raz. Ach, znów cierpnie skóra. Pocznie się rozwieranie wiatrów, listków osiki, nurtów nieba i rzeki poza ostatnie słowo. A sen nad ranem był przepowiedni.
Wycisz piosenki wszystkich jesieni, choćby magicznym były ogniem. Nie ocalaj, na litość. Nie przechowuj śladów po mnie. Świat od nich nie stanie się wieczny.
Nie gromadź wzruszeń, gadatliwych znaczeń między wierszami. Kroplą wiersza mogą stanąć wokół.
Pal moje manuskrypty. Pal swoje manuskrypty. Nie zapisuj maili. Stwórz pamięć, która nie pamięta.
Boję się otwierać własne wiersze. Po tchnieniu wnie ciała lękam się ich rany, ponieważ nie dowierzam śladom bez śladu, ponieważ domysł
Puste koperty pełne są domysłów.
Tragarzu serca, zakładniku talentu, już moszczą ci przytułek. Zawieruszyłeś w drodze sens przepowiedni, a dano ci wybór.
Jeśli już zdasz sobie sprawę z tego, że nie masz żadnej władzy ani kontroli nad niczym, sprawdź, czy jesteś przy sobie. Nakryj do stołu albo popraw okulary na nosie. Tyle możesz zrobić dla siebie. I jeszcze popatrz, czy nauka noszenia kamieni nie poszła w las.
To będzie wtedy, gdy kształt przemieni się w rdzę i proch, potem w wiatr.
jedyna i raz przychodzi i bez prób udaje się wszystkim. Ją trzeba w sobie przygotować.
Tak, śmierć potrzebuje celebracji. Ubiera się długo.
Podejmij dla niej jeszcze jedną czynność przyziemną. Jest ona potrzebna również tym, których opuścisz. Przecież nie wypada wysłać człowieka nieobutego przed oblicze Boga. Więc wyczyść buty, które ci potem założą w ostatnią drogę i pamiętaj, by były wygodne, by stóp nie raniły.
Nie zostawiaj ich z tym problemem. Gdy wezmą czyścik do polerowania, będą musieli się pochylić. Jeszcze raz nad tobą, jeszcze raz nad śmiercią.
Ubiera się długo. Musi zestroić w jeden świat obie strony życia. Wtedy trochę mami, trochę obiecuje. Na przykład widok z lotu ptaka z domieszką kwiatu konopi i kleksem błękitu pod stopą. Co za obrazek przewrotnie szagalowski. Więc dodam jeszcze i będziemy jak rekruci rysujący czarnymi lakierkami glazur nieba.
Wschodzą w niebo, wreszcie znośni dla siebie. Wznoszą serca z litu najlżejszego, szagalowscy rekruci. A na ziemi położą im głowy ciężkie na krochmalne poduszki.
Mój Boże, czy ty słyszysz, jak to brzmi? Poduszka do snu ostatniego?
Oni muszą się wyzwolić z przyciągania ziemskiego, by zakończyć co nieodwracalne i wypełnić co nieuniknione.
Pojedynczo, nie inaczej. <laughs> Szagalowscy rekruci. A gdy raz zakołują nad głowami, gdy porwie ich trawa wonna, już sami nie są. Bez skrzydeł, a lecą.
Klucze, całe klucze niby żurawi. Albercie, czy rozwiązały ci się wszystkie wzory? Czy czas w nich jest? Ten heraklitowy czynnik Pantarei, przez który wszystko, co u nas pachnie, pąsowieje, trwoży się i boli, trzeba pomnożyć albo podzielić. Tobie uwierzę. Nawet jeśli mi do ucha szepniesz, że duch też ma płeć. A moje wzgórza na tę wieść spłoną.
A jeszcze wczoraj tu był człowiek. Potwornie kasłał, co doprowadzało do szału. I nie pomagały już żadne syropy, nawet z kwiatów białych bzu czarnego. Potem kładziesz mu głowę na krochmalną poduszkę i wzuwasz buty w ostatnią drogę. Ars bene moriendi. Bo jeśli wszystko jest powtórzeniem i nie jest po raz pierwszy, Ars bene moriendi.
Ars bene moriendi.
Rozpalmy stosy ze słów.
Ars bene moriendi. Rozpalmy stosy ze słów.
Wyczyśćmy buty, które nam założą.
Wyczyśćmy buty, które nam założą.
Połóżmy im głowy na krochmalne poduszki.
Połóżmy im głowy na krochmalne poduszki.
Nam też położą.
Nam też położą.
Śmierć potrzebuje oprawy. Stroi się długo.
A przyzwyczajenie wygasa wolniej niż życie. A może się mylę? Consuetudo altera natura est.
Tak, śmierć zaczyna fascynować, gdy już nabieramy pewności, że da się ją jakoś przeżyć.